Dzień dobry, kochani, witam Was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem Moja toaletka. Już dawno temu miałam nagrać ten odcinek, a więc zapraszam. Dzisiaj Wam to pokażę. Pokażę, czym się maluję na co dzień i może jakieś perfumy, więc tak, zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie <laughs> od tej pierwszej półki na samej górze. No tutaj mamy zwykły antyperspirant, najmniej ważne. Tutaj, słuchajcie, mam taką mgiełkę, ona jest obłędna, ona cudownie pachnie, ale nie wiem, czy jest w Polsce, bo mi ją moja kuzynka kupuje, czy na urodziny, czy coś. No jest cudowna. Tutaj mam resztkę tej mgiełki. Dalej mam mgiełkę z Guessa, też jest cudowna, ale wiecie co, ona bardzo szybko traci zapach. Ja miałam ten perfum i perfum o wiele dłużej trzyma. Dalej co mam na tej półeczce, to jest właśnie krem do rąk z Twinkle Candle od Majax o zapachu Singapur. Cudowny. Kolejną <laughs> rzeczą jest taki perfum z Big Stara. Kolejny, troszeczkę mniejszy perfum z Big Stara. Czyny możecie kojarzyć, troszeczkę brudny jest, bo trzymałam, wiecie co, trzymałam ten klej, to jest ogólnie klej do włosów, ja go też bardzo często używam do brwi. W sensie on jest taki brudny, bo czy w kosmetyczce, czy coś, no to się troszeczkę, no, pobrudził. Kolejną rzeczą jest taka mgiełka, też jest bardzo ładna. To jest mgiełka taka bardzo w sumie wakacyjna. Bardzo mi się kojarzy z wakacjami, a ją dostałam od mojego chłopaka. Rzeczą mamy taki <laughs> perfum. No zobaczcie, tutaj jest końcóweczka, ale tutaj na dole mam kolejny, więc super. Kolejna mgiełka to jest również z Guessa, już też końcówka, zobaczcie. Ja miałam kiedyś chyba wszystkie te mgiełki z Guessa. Rzeczą to już tak pokażę, tutaj mamy krem do rąk z Ziai i balsam do ciała również z Ziai. Na tej półce to są po prostu beauty blendery. Wchodzimy półkę niżej. Mamy tutaj, jak możecie zauważyć, klamry do włosów i tutaj mam tak okulary wyłożone. Przechodzimy już tutaj. I jeszcze została nam półeczka, ale to za chwilę. Najpierw przejdźmy, kochani, do <laughs> tego pięknego Stitcha niebieskiego. Go układałam z moim chłopakiem. Dostałam go na walentynki, jak dobrze pamiętam. Więc tak ogólnie było <laughs> trochę ciężkie, no ale później jak już skumaliśmy, to Dosyć szybko nam poszło. No nie wiem, dobra, nie szybko, bo nie wiem, ile to robiliśmy, może z 2 dni. No ale zobaczcie, jaki piękny efekt. Tutaj znajduje się ten perfum, wiadomo, szczotka do włosów, moja szkatułka. W szkatułce to mam jakieś gumki do włosów, biżuterię jakąś. Tutaj mamy mój podkład, taki z L'Oreal Paris. Dalej, co tutaj stoi, to jest taki bronzer i BB krem. Też bardzo ważna dla mnie rzecz, czyli takie serduszko, taki naszyjnik od mojego chłopaka też. Mogliście może już zauważyć, to tutaj były po prostu lampki, ale one dosyć szybko odpadły. Następnie co tutaj mam, to jest taki koszyczek i w tym koszyczku mam pędzle. Bardzo ważne dla mnie rzeczy, czyli moje bransoletki. Noszę je codziennie, a jak idę spać, to po prostu je tutaj sobie kładę i czekają już na rano, aż je założę. Jedną ciekawą rzeczą to jest taki mój koszyczek, w którym mam jakieś pomadki, właśnie tusze do rzęs i takie tam, ale to już Wam pokazuję. Jak już zauważyliście, tutaj mam takie spineczki, miałam w sumie ich trochę więcej, <laughs> ale nie wiem, gdzie są. Jedne chyba mam w łazience, no ale te spineczki używam zawsze, jak się maluję, żeby spiąć włosy. Teraz przechodzimy już do tego koszyczka, <laughs> nie wiem, jak to nazywać. No najbardziej przypomina mi po prostu taki zwykły koszyczek. Dobrze, ale pierwszą rzeczą, którą w takim razie mamy w tym koszyczku, to jest taki tusz wodoodporny do rzęs z firmy Essence. Rzeczą również mamy tusz do rzęs <laughs> i tak samo z firmy Essence. Dwa takie same eyelinery z Maybelline New York. Taką kredkę do brwi, kredkę czarną do linii wodnej. Troszeczkę tutaj, zobaczcie, ucierpiała. Mamy coś od mojej mamy, dała mi i to też jest, słuchajcie, do linii wodnej, tylko to troszeczkę mniej, tak? I zobaczcie, tak. To nie jest kredka, to nie wiem, no to wygląda jak pomadka, no ale to jest jednak no do linii wodnej. Jeszcze była ostrzynka właśnie do tych kredek, no ale to już nie będę pokazywać. Przechodzimy już tutaj. Pierwszą rzeczą to jest taka pomadka z NYXa, taka pomadka z Maybelline New York. Może jest tutaj ktoś, kto pamięta czasy Teamu X2. Ja miałam kiedyś jeszcze paletkę od Julii Żugaj. A tutaj mamy taką, nie wiem, bo to jest jakby pomadka, ale to jest taka konsystencja błyszczyku od Patrycji Mołczanow, zobaczcie, Team X, trochę już długo to mam. <laughs> Jak tutaj do mnie przyszedł. <laughs> Lukusia. Tak? Lukuś? Tak?
<laughs> Się cieszysz. Przypomniało mi się jeszcze, że przecież mam w mojej torebce oto takie kosmetyki. No tutaj mamy akurat pędzelek. Ogólnie to są pędzelki z Douglasa, też kiedyś dostałam. Chyba od Mikołaja na święta. Taki pędzelek do rozświetlacza i tutaj mamy właśnie w tym serduszku, zobaczcie, taki rozświetlacz z różem takim, zobaczcie, nie wiem, no ogólnie mi się bardzo sprawdza, bardzo lubię i no jest cudowny. Dalej mamy taką gąbeczkę, no nie, no tutaj jest od tuszu jakby co, taką gąbeczkę do pudru, takiego z Lovely. Następną rzeczą, którą tutaj mam, następny kosmetyk, to jest maskara do rzęs Maybelline New York High Sky. I ona była chyba <laughs> taka dosyć wiralowa, no ale mi się bardzo sprawdza i używam ją na co dzień. Mam taką świetną pomadkę z Nivei. Ja ją używam <laughs> też na co dzień. Od jakiegoś czasu w sumie, bo ostatnio ją kupiłam, ale daje taki świetny kolor, naprawdę polecam. Teraz z koszyczka zostały takie trzy pomadki. Mam taką czerwoną, widzicie, ona jest taka też trochę zmasakrowana, bo użyłam ją, słuchajcie, na Halloween. Miałam taki pomysł, że razem z moim chłopakiem będziemy wampirami. Się naoglądałam Zmierzchu trochę i zrobiłam tą pomadką moją taką jakby ranę na poliku i bardzo mi się podobał efekt. Następna pomadka to jest taka, zobaczcie, taka matowa. Ja jej w sumie nie używam jakoś często. Ta pomadka to jest również z tej firmy, nie wiem, jak to się czyta, Nam, nie wiem, ale jest również taka, no, piękna, taka jakby taki ciemny róż, nie wiem, to nie oddaje w ogóle, ale no, jakby taki wiśniowy może bardziej. Nie wiem, nie, nie wiśniowy, bo wiśniowy to jest taki bardziej czerwony. No dobra, taki ciemny róż. Przechodzimy już tutaj do ostatniej części tego koszyka. No i pierwszą rzeczą to mamy, zobaczcie, taki... To jest balsam do ust, tak, to jest balsam do ust, dostałam go na urodziny. Peeling do ust z Ziai. Takie dwa błyszczyki, też z tej firmy NAM. <laughs> Nie wiem, jak to się czyta naprawdę, ale ta firma jest w Rossmannie, słuchajcie. Takie dwa błyszczyki, one już, zobaczcie, już mi się skończyły, ale bardzo mi się podobały, więc na pewno je kupię za niedługo. Kolejna pomadka o bardzo podobnym kolorze jak ta. Możliwe, że nawet i ten sam kolor, ale Ta pomadka jest po prostu z Biedronki, słuchajcie, a naprawdę bardzo mi się podoba. Błyszczyk z Wibo. Serum do rzęs, żeby były dłuższe. A i jeszcze nie pokazywałam mojego Beauty Blendera. Przechodzimy do mojej szufladki. Ja już sobie właśnie włożyłam to serduszko i ten puder i tą gąbeczkę. Tutaj to różowe, to jest po prostu zwykłe, no, lusterko. No, takie malutkie, czy w podróż, czy coś, do torebki. Dalej, co tutaj mamy? To są takie małe paletki i do tego jest takie, tutaj mamy to takie opakowanie i to troszeczkę mi się rozerwało. Można zmieniać. O, zobaczcie. Ja, jak widać, najbardziej z tej paletki korzystałam. Zmieniać, włożyć. Tutaj też mamy lusterko, taką paletkę. Tylko mi się wydaje, czy każda nastolatka, jak się próbowała malować, nie, no nie mogę otworzyć, poczekajcie, o, mam. Miała tą oto paletkę z Revolution. Następny kosmetyk to jest taka mała paletka. Ojej, no nie mogę otworzyć, słuchajcie, o, dobra, mam. O, mamy cienie nazwane zodiakami. Też widać, <laughs> jaki cień najbardziej lubiłam używać. Tutaj mamy taki zielony <laughs> korektor z Lovely. Dlaczego jest z ogórka? Zobaczcie, jak mi nie wierzycie. Dalej tutaj mamy taki malutki rozświetlacz. On jest srebrny, natomiast ja... Nie, no nie mogę otworzyć znowu, słuchajcie. Natomiast ja bardziej preferuję złote. Mamy też taką paletkę od Revolution, ale no w tej paletce się znajdował <laughs> róż, bronzer i rozświetlacz. Ten rozświetlacz też mi się bardzo podoba. Tutaj mamy taką czekoladkę. Te czekoladki też są bardzo znane, więc pewnie możecie kojarzyć chociażby takie paletki czekoladkowe. Tutaj mamy akurat róż i rozświetlacz. Tutaj mamy mój bronzer, który używam na co dzień. A tutaj mamy róż z Revolution od, zobaczcie, Marleny Sojki. Też mi się bardzo sprawdza i używam go na co dzień. Tutaj zobaczcie, taka pelemka była. Ostatnią rzeczą, którą mam tutaj w mojej szufladce, to są takie dwie paletki. Ja też dostałam od mojej cioci, jak się w sumie no też uczyłam malować. A więc to była moja toaletka. Wszystko już Wam pokazałam. A to oznacza, że to już koniec tego odcinka. Jeśli Wam się spodobał, jeśli kogoś to interesowało, to zostawcie koniecznie łapeczki w górę, subskrypcję. Jeszcze powiem, że to nie był odcinek z żadnego przechwalania się czy cokolwiek. Po prostu niektórych to interesuje, niektórych nie.
Jak kogoś to nie interesuje, po prostu niech nie ogląda. Ja nikogo tutaj nie trzymam na siłę, nikogo nie zmuszam. Więc tak.